Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, czyli już drugim odcinku sezonu pierwszego. Nagrywam go odcinek po odcinku, bo tak jakoś stwierdziłem i mamy w sumie dwie walki do odblokowania. Ale to mało ważne, bo trzeba to tak zrobić. Jakby to zrobić? Jakby to zrobić? Myślę, że możemy to w taki sposób zrobić. Myślę, że będzie legitnie. Ja nie będę chciał niebieskich dinozaurów kupywać za DNA. Tylko będę chciał je zdobywać z paczek, bo to tak. Ewentualnie jak już będziemy mieć dinozaury, te, które nie trzeba do hybrydy, czyli będziemy mieć już na 40 poziom. A czy mieć dinozaur na 40 poziom, trzeba mieć 8 takich dinozaurów do zgenezowania i wtedy będziemy je sprzedawać po prostu na DNA i wtedy będziemy mogli kupować na inne. Wiem, skomplikowane, ale na spokojnie ogarniecie sobie to. A przy okazji nam się walka załadowała, więc fajnie. Nie zmienił dinozaura. Ciekawe. Nie, ja się cieszę, bo przynajmniej wyjdzie lepiej niż myślałem, że będzie, a w tych walkach, które ja mam, czyli mam 60 poziom, od razu powiem to, w tych walkach to by od razu zmienili i byłby klocek zbity. On miał 3, dał 2, dam jedną tarczę, czyli 27. Ma, potrzebuję 4. No. I mamy tego dinozaura zabitego. No nie, no serio? Ale farciuch. Starczy, że da teraz jeden i mnie zabije, ale no dwa, bo mogę dać tą jedną tarczę zawsze. A zabijemy go oto tym dinozaurem. Najwyżej. O, 300 HP byśmy mu wzięli, ale weźmiemy pewnie 180? No dokładnie tak. Czyli to jest to samo jak stropa... No z tym latającym to jest ciężka nazwa Stropegendusem, który mierzy 15 HP. Mamy tą jedną walkę. Misji zrobione trochę. To przy okazji jeszcze dinozaura odblokowaliśmy nowego. Co mnie cieszy, bo więcej dinozaurów, na razie więcej walk, znaczy no w sumie więcej walk. Lepszy zestaw dinozaurów do walki.
Uuu, teraz będzie Diplodocus. I na Diplodocusa myślę, że będziemy zbierać, bo on robi nam taką... Mogę powiedzieć, że on i Ankylosaurus zrobią nam fajną już hybrydę. Pokażę wam na hybrydę. I on będzie to srebrna hybryda. I ta hybryda w kosztach jest dość droga, bo jak widzicie jest dopiero tu. I potrzebny nam Ankylosaurus na 40 i Diplodoka na 40. A jej statystyki wyglądają tak, czyli 1000 jest jakby jako roślinożerny. Bo to w sumie są dwa roślinożerne dinozaury, więc tak. Bierze 1000 HP, ma 3318 życia, więc to jest spoko dinozaur. Czego dinozaur dopiero w 17 walce zblokowany, nie? Ja, bo Tropegenus 31, a to jest dopiero... A to jest niebieski dinozaur, Bonistazja w 26, a Tyrannosaurus pierwszy złoty dinozaur jest w 19 walce, to mnie rozwala. Dobra, ale ja nie o tym. Ja o rozwijaniu się. Jaką mamy tą misję? No, zebrać 150 coinsów. No, powiem wam 8 coinsów. 8 pieniążków. Jeszcze no mało. Z 4 pieniążki. Ja. Żaden taki mądry, że nie dał pieniążka. Jakaś bida. Ale możemy zebrać za to. To możemy to tak zrobić, zebrać sobie przy okazji pieniążek. I mamy 1015 i piąty level. Epizod drugi. Znakomicie. Znakomicie jeszcze paczuszka. I mamy labirynotonię. I to już się chyba kończy ten czas, gdzie... Co to jest? Serio, tu jest jakaś nowość? Ja nie wiedziałem o tym. A nie, dobra, jednak wiedziałem, bo ja mam przecież to zrobione przecież. <clears throat> Zapomniałem o tym. Zupełnie, ale to nie o tym. Muszę zrobić te budynki.
Muszę zlevelować dinozaura. Pokażę wam tą walkę. Ten odcinek będzie krótszy, z racji takiej, że wcześniejszy był bardzo długi. No i to tak. I to będzie na następną walkę. Na następną walkę, na następny odcinek. Myślę, że ten odcinek będzie się pojawił jeszcze też dzisiaj, albo pojawi się po prostu w nocy na środę, na czwartek, żeby było jasne. Znaczy, no, że w sumie będziecie wiedzieć już. Wyglądminer wam powiem, że pojawi się drugi odcinek z tej serii, a my jeszcze w sumie kupimy upgrade, przyspieszymy i kupimy dwa razy to. I dam laboratoryjne na wykluwanie, jak widzicie, no już nie mogę przyspieszać. A w tym odcinku to by było na tyle. Do następnego, trzymajcie się, cześć.